Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy filmu Akademia Policyjna, to zapraszam do oglądania.
Akademia Policyjna to film produkcji amerykańskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Komedia w reżyserii Hugha Wilsona okazała się sporym sukcesem, co zapoczątkowało serię siedmiu filmów o studentach Akademii Policyjnej. Pierwsza część opowiada o kontrowersyjnej decyzji pani burmistrz, która zniosła wszelkie ograniczenia w przyjmowaniu rekrutów do Akademii. Od tej pory policjantem może zostać każdy. Z początkiem nowego roku Akademia przeżywa szturm przypadkowych, lecz nietuzinkowych charakterów, dla których ma to być szkoła życia, rozrywka bądź w indywidualnych przypadkach spełnienie marzeń. Zamieszanie próbuje wykorzystać pewien porucznik, który stara się o stanowisko komendanta. Bruce Willis, Tom Hanks, Michael Keaton oraz Judge Reinhold byli kandydatami do roli Mahoneya. Producent Paul Maslansky postanowił postawić jednak na mało wówczas znanego Steve'a Guttenberga. Warner Brothers Zaangażowało Hugha Wilsona do napisania filmowego scenariusza. Ten zgodził się dopiero wtedy, gdy otrzymał również zażądaną przez siebie posadę reżysera tej produkcji. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć powstał także serial animowany Akademia Policyjna. Seria filmów o gapowatych policjantach w Stanach zrobiła taką furorę, że amerykańscy policjanci zaczęli wykorzystywać przezwisko jednego z bohaterów Tackleberry, określając w ten sposób funkcjonariuszy, którzy lubili bawić się bronią oraz tym, czym zajmują się zawodowo. Co nawiązuje do cech postaci, w którą wcielił się David Graf, który niespodziewanie zmarł siódmego kwietnia dwa tysiące pierwszego na zawał serca. Nie jest to jedyny z aktorów Akademii, którego już nie ma wśród nas. Bubba Smith, czyli filmowy Moses Hightower, zmarł trzeciego sierpnia dwa tysiące jedenastego w Los Angeles z powodu przedawkowania leków odchudzających. Niedawno, bo w roku dwa tysiące szesnastym zmarł George Gaynes, który stworzył niezapomnianą kreację komendanta Lassarda, fajtłapowatego szefa naszych ulubionych kadetów. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiły się przecieki znad oceanu na temat nowej Akademii Policyjnej, która mogłaby być remake'iem, rebootem, a nawet sequelem długoletniej sagi. Jednak od tego czasu nie ruszyły żadne, nawet najmniejsze prace na planie nad potencjalnym filmem. Wiele wskazywało, że była to plotka bez pokrycia, do czasu, gdy Steve Guttenberg wcielający się w postać Mahoneya dał do zrozumienia za pośrednictwem swojego konta na Twitterze, iż nowa Akademia Policyjna jest w drodze.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.